Mamy ułożone zbrojenie. W takiej konfiguracji myślę, że wystarczy. Nie mogłem dostać podpór pod zbrojenie, bo to jest towar trudno dostępny u nas, a że jutro o 8 mogę lać tylko beton, więc muszę użyć tych specjalnych, wiecie co to jest. Zrobię taką samą robotę jak tamte. Mają nam tylko utrzymać 5 cm beton. I teraz plan jest taki. Mamy 4 mm spadek na metrze, czyli jakieś 16 mm na końcu. Czyli będzie nam od 16 do 2 cm, 16 do 20 mm będzie nam spadać woda tam, w tamtym kierunku. Wylewamy 10 cm warstwę betonu koło. To będzie jakieś 9 kubików tutaj, 9,5. Zrobiłem taki patent. Dwie osoby będą przesuwać ten sprawdzian. Tu będziemy układać beton, zagęszczać i przeciągać ten sprawdzian. I utworzy nam się idealna płaszczyzna ze spadkiem. Beton nie za rzadki, nie za gęsty. Na drobnym kruszywie. Zobaczymy, czy to jutro zadziała. Dwie osoby tutaj będą zygzakiem przeciągały to lewo, prawo i utworzy nam się ładna powierzchnia. Taki jest plan. Zobaczymy, jak będzie. Muszę jutro wylać ten beton, bo będą bardzo duże deszcze, a chcę to przed nimi zdążyć zrobić. Aha, jeszcze powiem wam patent ten. Ta szyna tutaj, jak dojdziemy dotąd, ona nam przerzuci wymiar do końca. Wtedy ją usuniemy i będziemy jechać w tą stronę. Taki jest plan.
Mamy wylany beton na tarasie. Teraz może poczekać z 2 tygodnie, 3, żeby związał.
Było prawie 10 kubików betonu tutaj. Było więcej, bo jeszcze jak dodam ten murek porowy, to wtedy 16 kubików. Bardzo ładnie wyszło. Mamy spadek tam 2 cm. Jest idealnie wylane, nie trzeba nic poziomować. Może tam jedynie tylko przy schodach ze 3 mm, a tak poza tym od razu kładę legary i na to deski. Żadnej zabawy.